Idziemy właśnie na Food Truck Festival z Bartkiem. <laughs> Bartek, powiedz mi, na co masz dzisiaj ochotę?
Dzisiaj zjadłem coś takiego egzotycznego. Mam ochotę poznawać i na pewno dzisiaj poznamy niejedną kuchnię.
Ej, <laughs> ja mam dokładnie to samo. Właśnie coś takiego, czego normalnie nie mogę zjeść. Na pewno nie jakiś burger, tylko coś najbardziej pojebanego. Ogólnie ja trochę zazdroszczę tym wszystkim dzieciakom, bo jakby oni mają gdzie spalić te kalorie po tym całym jedzeniu, a my nie mamy gdzie.
Ja też. <laughs> Będziemy musieli, wiesz, się powspinać trochę.
<laughs> No właśnie, tutaj mamy też obiekt. Może to jest taka zachęta. Ej, w ogóle kino 7D to jest...
A, no tak.
<laughs> Ej, orety krewety, to jest w sumie dobry kierunek, dawno nie jadłem krewety. Ej, znowu burgery, to jest coś taka jakaś plaga ogólnie dzisiaj. Ale zobacz, to też pokazuje chyba mocno, jaka jest psychologia ludzi w Polsce, że jakby może chyba Polacy boją się trochę eksperymentować. Dlatego jest tyle burgerów. A może browara wypijemy i wrócimy do domu i kupimy sobie wafle ryżowe. O, churrosiki. Już wiemy, gdzie przyjdziemy na deserek. Ej, ale co się dzieje? Jakby 80% to są burgery tutaj.
No właśnie.
O, w końcu coś innego. I w sumie to byłoby spoko, bo jakby mało będzie węgli, nie? Z tego pieczywa, a dużo będzie czego innego. No to mi się chyba podoba najbardziej. Ej, w sumie przy tych food truckach z belgijskimi frytkami to hymn powinniśmy jako poznaniacy śpiewać. Okej, ja mam tylko się jedną obawę, że to będzie za dużo sera i będzie takie wszystko spłaszczone ten smak. Za mało mają obrazków. No właśnie, coś dawno burgerów nie było, nie? Ej, tu jest dość duża kolejka. Coś tutaj się dzieje dobrego.
Lody.
A, okej. A to aż dziwne jestem, że aż jest taka...
Wcierają je.
A, bo w sumie co, jest ciepło, może dlatego. Ej, langosze, jadłem to kiedyś na Food Truck Festiwalu.
Nie jadłem nigdy.
Taka pizza, ale jakby jeszcze bardziej tłusta. Tak pizza, tylko że ta pizza byłaby jeszcze smażona w głębokim oleju. Wow.
Mhm.
Mhm. Nie można narzekać na brak mięska. Ten barbecue ma taką nutkę słodkości gdzieś tam.
No.
To fajnie balansuje.
A ten mój chipotle też jest taki właśnie lekko słodki, ale ostry jest.
Tak?
To jest jalapeno u mnie. O, dobra.
Podjechało? Właśnie to jest tak, jakbyś natrafił na minę, nie?
Zależy, czy wiesz, czy lubisz, nie?
Mhm.
Być saperem.
Nasza synteza białek mięśniowych jest zadowolona. Z drugiej strony 37 zł. Chyba jednak trochę za drogo. Bo to nie jest jakiś tam aż tak bardzo dojebany smak.
Mhm.
Jakby dla mnie trochę za mało dodatków, jakby za mało się tutaj dzieje. My w sumie siedzimy obok nich, nie? Więc w sumie dobrze, niech słyszą feedback. Będą wiedzieli, co poprawić. Ale mogliby też organizować konkurs, kto zje ich kanapkę i nie pobrudzi sobie rąk. W sumie prosty smak, taki...
No.
Może to jest, może nawet trochę zaleta, ale może jednak nie za tę cenę. Jak myślisz, ile jest tu gramów mięsa, jakbyśmy chcieli to wliczyć? Z 200?
Na oko z 200?
Cześć.
Gdzie są takie kanapki?
O, dzięki, że pytasz. Właśnie obok świnki 3.
Trzy świnki.
Mhm.
A, dobra, obleszłam wszystko.
Spoko, nie ma problemu. Jest naprawdę spoko. Jest dużo mięsa. 200 gramów mięsa wieprzowego. Czyli to jest poradnik, jak pójść na świnię za dnia, bez dużej ilości alkoholu.
To tak optymalnie się najadłem.
Mhm. Optymalnie to znaczy, że jest miejsce na churrosy i różne rzeczy. Ej, dożyliśmy takich czasów, że jakby normalnie bym zjadł te resztki, które tu są, ale jako że jest koronawirus i nie chcę dotykać swoich dłoni ustami, to tego nie zrobię. Miałeś rację, mogliśmy wziąć mniejszą porcję. Chyba jakby to nie kalkuluje się, no.
Na test, nie? Mogliśmy nawet najmniejszą i pójść coś innego spróbować, nie?
Okej, no, o.
W sumie mogliśmy to zrobić.
To jest dobry pomysł.
Następnym razem.
Mhm. Ale dobry koronawirus.
No.
Ała! Ała! Ała!
Czasami jak na tropie jesteś za długo, siedzisz na tronie, to tak
Ała! No, to jest to uczucie. Ile to jedliśmy? 13 minut.